Halo, halo, dzień dobry. Właśnie zrobiłem sobie obchód wkoło auta. Sprawdziłem, czy wszystko ok. siódma pięćdziesiąt. Mam trzy kilometry na firmę, więc jadę się rozładować. I tak myślę, że fajnie, jakby mi coś dzisiaj znaleźli, żeby nie stać w tej Pradze. Tutaj za bardzo nie ma jak stać w jakichś fajniejszych warunkach. I fajnie, jakby mi znaleźli coś innego niż Francja. <laughs> O Boże, nienawidzę tego kraju. <laughs> Coraz bardziej. Ale nic, zapraszam na kolejny odcinek. Co nie, Lapsik? Szeregowy! Szeregowy Lapsik! Jedziemy, nie? No! Pyk!
Baby, I'm trying. Oh, you know I'm trying. So have mercy on me. They were building a wall in the sand between city and sea and my head. They all know it's a sin, but still the wall remains, dirty and far beyond reason. I wonder what's the plan somewhere. They were talking about us
Halo, halo, dzień dobry. Eee... Myślałem, że mam to źle. No, teraz jest lepiej. Eee, słuchajcie, dowiedziałem się czegoś zajebistego. Jedziemy do Albanii. Albanii! Wow! Eee, dobra, najpierw jedziemy do Austrii się załadować. Co prawda. Ale kierunek Albania, czyli jeden z niewielu krajów, w których mnie jeszcze nie było. Do których już parę razy miałem okazję prawie trafić, ale nie dotarłem i tym razem się uda! Znaczy dobra, nie będę zapeszał, ale trzymajcie kciuki. <laughs>
If you took my hand, I'll bite you real hard. Feel like I'm about to burst, howling inside. Staring at the ceiling, picture never captured. Kisses melting like ice cream, hot taken. With a passage never ending, ever stop. With the enemy busking in the dark. Shooting, preaching, sunny side leaking. Never gonna stop the light, break it, pop ticking.
I can recognize all the beats inside, wishing I could love the chance beating my drums, hoping I could be there, if only I could meet her. Lonely when the music stopped, I'm shaking.
Halo, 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 jedziemy dzisiaj tutaj na Albanię, <laughs> ha, ha. Kurna, ale jaram się. Jaram się, bo zdałem sobie sprawę jeszcze z jednej rzeczy, jak mi nie było tutaj przed kamerą i do was nie gadałem dzisiaj, że oprócz Albanii, co prawda dobrze, no skraweczek, skraweczek taki malutki, ale będę też w Czarnogórze, bo do Albanii się jedzie przez Czarnogórę. Także w sumie to w Europie, nie licząc Białorusi i Rosji, zostanie mi tylko Mołdawia. No dobra, tam dalekie jakieś tam Gruzje, nie Gruzje, tak? Ale Mołdawia i Macedonia. Uuu. A tymczasem Monachium. A tymczasem jedziemy dalej. A muszę wam powiedzieć, że odkąd ten aparat zrobił się taki ciężki, to ja przestałem też używać tak często statywu. Krótka przerwa jeszcze na stacji. Zamenberg Sud. Eee, końcówka Niemiec. Zaraz wjeżdżamy do Austrii. No i lecimy. <laughs> Straszna pora dnia, muszę wam <laughs> powiedzieć. Wchodzicie, jest jeszcze względnie widno, wychodzicie, już jest ciężka szarówka. A poszedłem tylko na dwójkę. Kurwa. Kurwa. <laughs> Kurwa, to tylko dwójka była.
O, wjechaliśmy właśnie do Słowenii. Okolice północy są. I tak się właśnie zastanawiam, że chyba pójdę spać zaraz. Bo tu w Słowenii się tankuje, więc jak będę stał na noc, to dobrze byłoby to paliwo spalić teraz, a nie później. Więc pójdę sobie spać tutaj w Słowenii i zostało mi chyba jakieś osiemset kilometrów na jutro. Biorąc pod uwagę, że na granicach może trochę zejść, no to będzie ze staniem, wiem, z trzynaście godzin, coś koło tego. A może trochę dłużej. Zobaczymy, wstaniemy sobie wcześniej, dojedziemy. Tak żeby tam, bo chcę być jak najszybciej w okolicach właśnie Albanii, Czarnogóry, żeby coś w ogóle nagrać jeszcze. Bo dzisiaj to już nic nie nagram na przykład, bo jest ciemno jak w D. Słuchajcie, teraz jestem trochę jak Max Kolonko. Siedzę w samej koszulce i od pasa w dół jestem już rozebrany do spania, także do zobaczenia jutro. Ten ekscytujący dzień i zdobywanie nowych horyzontów, nowych krajów, nowych miejsc. I w ogóle będzie zajebiście. A tymczasem dobranoc.